Lucy Maud Montgomery.
Ania z Zielonego Wzgórza.
Rozdział szesnasty. Tragiczne skutki podwieczorku. Październik był śliczny na Zielonym Wzgórzu. Brzozy w kotlinie złociły się jak światło słoneczne, a klony poza sadem mieniły się najwspanialszą purpurą. Dzikie wiśnie wzdłuż alei przystroiły się w najcudowniejsze ciemnoczerwone i brunatno-zielone odcienie, gdy tymczasem świeża powtórna zieleń pokryła łąki i pola. Ania upijała się bezgranicznie tym przepychem barw roztaczających się wokoło niej.
Ach, Marylo!
Zawołała w pewien sobotni poranek, wpadając do mieszkania z pękiem olbrzymich gałęzi.
Jakże się cieszę, że żyję na świecie, w którym istnieje październik. Jakież byłoby to okropne, gdyby natychmiast po wrześniu następował listopad. Proszę spojrzeć na te gałęzie klonu. Czy na ich widok nie doznaje Maryla dreszczu? Wielu dreszczy. Idę przystroić nimi mój pokoik.
Znowu śmieci.
Rzekła Maryla, której zmysł estetyczny nie był zbyt rozwinięty.
Stanowczo, Aniu, nagromadzasz zbyt wiele śmieci z pola i lasu w swoim pokoju. Sypialnie przeznaczone są do spania.
I do marzeń, Marylo! A marzy się daleko przyjemniej w pokoju, w którym są ładne rzeczy. Umieszczę te gałęzie w tym starym niebieskim dzbanie i postawię je na swoim stoliku.
Tylko uważaj, żebyś nie zasypała liśćmi schodów. Jadę dziś po południu na zebranie związku do Carmody i nie powrócę zapewne przed zmrokiem. Przygotujesz wieczerzę dla Mateusza i Jerego. Nie zapomnij tylko, tak jak to uczyniłaś ostatnim razem, wsypać herbaty do imbryka, zanim usiądziesz przy stole.
Tak, wtedy bardzo nieuważnie postąpiłam.
Odpowiedziała Ania, usprawiedliwiając się.
Lecz było to tego wieczora, kiedy przemyśliwałam nad znalezieniem odpowiedniej nazwy dla Doliny Fiołków. I dlatego nie mogłam pamiętać o niczym innym. Mateusz był taki wyrozumiały. Nie gniewał się ani trochę. Sam nasypał herbaty i powiedział, że nie szkodzi, iż poczekamy. Aby mu się czas nie dłużył, gdy czekał na herbatę, opowiadałam mu prześliczną bajkę. Naprawdę prześliczną, Marylo. Zapomniałam, jaki był jej koniec, więc ułożyłam sobie inny. A Mateusz przyznał, że nie zauważył wcale, gdzie się zaczynała moja własna kompozycja.
Mateusz uważałby, że wszystko jest w największym porządku, nawet gdyby ci wpadło do głowy wstać w środku nocy z łóżka i poprosić o obiad. Jednakże dziś postaraj się mieć głowę na karku i chociaż Nie wiem, czy słusznie robię, bo będziesz jeszcze bardziej roztargniona. Możesz zaprosić Dianę na dzisiejsze popołudnie i poczęstować ją herbatą.
Ach, Marylo!
Ania klasnęła w dłonie.
Jak cudnie, jak doskonale! Jednak Maryla musi mieć wyobraźnię, bo inaczej skąd by wiedziała, że tak bardzo tego pragnęłam? Jakże to będzie rozkoszne! Zupełnie jak u dorosłych! Z pewnością nie zapomnę wsypać herbaty, mając gościa przy stole. Marylo, czy mogę użyć serwisu z pączkami róż?
O, bynajmniej. Serwis z pączkami róż i co jeszcze? Wiesz dobrze, że nie używam go nigdy, jedynie tylko podczas odwiedzin pastora lub pań ze związku. Użyjesz zwykłej zastawy. Weźmiesz stare brązowe filiżanki do herbaty. Ale pozwalam ci otworzyć słoik z konfiturami z wisien. Trzeba je zużyć. Zdaje mi się, że zaczynają się cukrzyć. Możesz też wziąć kawałek placka z owocami. Podać trochę pierników i herbatników.
Wyobrażam sobie, jak to siedząc na honorowym miejscu przy stole, będę częstowała herbatą.
Zawołała Ania rozpromieniona.
Zapytam Dianę, czy używa cukru do herbaty. Wiem dobrze, iż nie używa, ale udam, że nie wiem. Potem poproszę, by wzięła jeszcze kawałek placka i nieco więcej konfitur. Ach, Marylo, jak przyjemna jest sama myśl o podobnej chwili. Czy będę mogła wprowadzić ją do pokoju gościnnego, aby tam zdjęła i położyła swój kapelusz? I czy będziemy mogły siedzieć w bawialni?
To zbyteczne. Nasz codzienny pokój wystarczy w zupełności dla ciebie i twojego gościa. Lecz mamy jeszcze pół butelki soku malinowego. Pozostał z ostatniego naszego zebrania w zeszłym tygodniu. Stoi na drugiej półce spiżarni. Weźcie go sobie trochę, jeśli będziecie miały ochotę. Zostawię wam też kilka rogalików na podwieczorek, bo kto wie, czy Mateusz zajęty zwózką kartofli na statek powróci wcześnie na wieczerzę.
Ania jak strzała pomknęła wzdłuż źródła leśnych nimf i przebiegła pełną zapachów sośniny ścieżką wiodącą ku sosnowemu wzgórzu, aby zaprosić Dianę na herbatę. Na skutek tego zaproszenia zaledwie Maryla pojechała do Carmody. Natychmiast zjawiła się Diana w odświętnej sukience, w stroju, w jakim bywają osoby zaproszone na herbatę. Zazwyczaj wpadała nie pukając przez kuchnię. Teraz jednak zapukała uprzejmie do drzwi ganku. Ania, ubrana również w swoją prawie najlepszą sukienkę, natychmiast otworzyła i obie dziewczynki uścisnęły sobie dłonie poważnie, zupełnie tak, jakby się nie spotykały nigdy przedtem. Ten niezwykle uroczysty nastrój trwał jeszcze, gdy Diana udała się na facjatkę, by złożyć kapelusz w pokoiku Ani i gdy siedząc nieruchomo na kanapie gawędziły spokojnie.
Jak zdrowie, mateczki?
Spytała Ania z wyszukaną uprzejmością, jakby tegoż rana nie widziała pani Barry zdrowej i w najlepszym humorze zajętej zrywaniem jabłek.
Dziękuję za pamięć. Mateczka ma się doskonale. Przypuszczam, że pan Cuthbert swozi dziś kartofle na statek, prawda?
Spytała Diana, która spotkawszy Mateusza na wozie, przejechała z nim kawałek drogi aż do domu pana Andrewsa.
Tak, nasz zbiór kartofli jest bardzo bogaty w tym roku. Sądzę, że i twój ojciec ma piękny plon tej jesieni.
Owszem, bardzo piękny w istocie. Czyście już zerwali dużo jabłek?
Ach, strasznie wiele!
Zawołała Ania, zapominając o powadze i zrywając się szybko z krzesła.
Chodźmy, Diano, do sadu! Zerwiemy trochę malinówek. Marela powiedziała, że możemy zabrać wszystkie, które pozostały na drzewie. Marela jest bardzo szczodra. Pozwoliła nam także wziąć sobie po kawałku placka z owocami i konfitury z wisien. Ale zapomniałam, że to nie wypada mówić gościowi, czym się będzie go podejmowało. To też nie powiem, co mamy do picia. Tyle jedynie się dowiesz, że na początku wyrazu jest S, na końcu zaś K i że jest pięknego czerwonego koloru. Ja bardzo lubię napoje czerwone, a ty? Uważam, że mają dwa razy lepszy smak niż wszelkie inne.
Sad pełen drzew uginających się pod ciężarem dojrzałego owocu był tak rozkosznym zaciszem, że dziewczynki z przyjemnością spędziły w nim prawie całe popołudnie. Ułożyły się w kąciku na wysokiej trawie, gdzie chłód nie zdążył jeszcze zważyć zieleni, a łagodne słońce jesienne dogrzewało niezgorzej. I tam chrupały zawzięcie jabłka, przy czym ani na chwilę nie przestawały gawędzić. Diana miała dla Ani tyle nowin ze szkoły. Musi siedzieć obok Gertie Pye, a nie lubi jej. Gertie przez cały czas skrobie rysikiem na tabliczce, od czego Dianę przejmuje lodowaty dreszcz.
Wyobraź sobie, Ruby Gillis wytępiła sobie wszystkie brodawki, słowo ci daję, za pomocą jakiegoś cudownego kamienia, który otrzymała od tej starej czarownicy Mary Joe Creek.
Mówiła.
Należy podobno potrzeć brodawki tym kamieniem, a następnie podczas nowiu księżyca cisnąć go poza lewe ramię, a brodawki znikną bezpowrotnie. Oprócz tego nazwisko Karolka Sloane wypisane było wraz z nazwiskiem Emilki White na ścianie w szkole i Emilka szalała z tego powodu. Sam Butler zamknął pana Phillipsa w klasie i zaryglował drzwi, a pan Phillips zbił go za to, a wtedy ojciec Sama przyszedł do szkoły i surowo zabronił nauczycielowi tknąć którekolwiek z jego dzieci. Matty Andrews ma nową czerwoną czapkę i błękitny fartuszek, a zadziera głowę, aż się słabo robi. A Lizzie Wright nie mówi do Mamie Wilson, dlatego że starsza siostra Mamie Wilson odbiła konkurenta starającego się o rękę siostry Lizzie Wright. Wszyscy koledzy i koleżanki tak tęsknią za tobą, Aniu, i pragną, abyś wróciła. Gilbert Blythe zaś...
Lecz Ania nie chciała nic wiedzieć o Gilbercie Blythe. Zerwała się ze swojego miejsca, mówiąc, że czas już, by spróbowały soku malinowego.
Ania przeszukała drugą półkę w spiżarni, lecz nie znalazła tam butelki z sokiem. Szukając dokładniej, dostrzegła ją wreszcie na najwyższej półce. Postawiwszy butelkę ze szklanką na tacce, podała ją na stół.
Proszę, pozwól, Diano,
Rzekła, zapraszając uprzejmie.
Co do mnie, nie mogłabym teraz nie wypić. Jestem tak bardzo nasycona tymi wspaniałymi jabłkami.
Diana nalała sobie pełną szklankę soku. Przyjrzała się z zachwytem jego pięknej czerwonej barwie i powoli zaczęła sączyć.
Jakiż to pyszny sok malinowy, Aniu, Nigdy nie przypuszczałam, że sok owocowy może być taki doskonały.
rzekła.
Cieszy mnie bardzo, że ci smakuje. Pij ile zechcesz. Muszę odejść na chwilkę, by zajrzeć, co dzieje się z ogniem na kominie. Prowadzenie gospodarstwa nakłada ogromną odpowiedzialność na człowieka, wierzaj mi.
Kiedy Ania powróciła z kuchni, Diana zapijała drugą szklankę soku, a zapraszana serdecznie przez Anię nie wzbraniała się wypić i trzeciej. Sok był w istocie przepyszny.
Najlepszy, jaki kiedykolwiek piłam,
twierdziła Diana.
O wiele lepszy od płynu roboty pani Linde, która przecież tak bardzo chwali swoje wyroby. Tamten jest zupełnie inny.
Bardzo wierzę, że przetwory Maryli mogą być lepsze od wyrobów pani Linde,
przyznała Ania z głębokim przekonaniem.
Maryla jest świetną gospodynią. Próbuje teraz uczyć mnie gotowania, lecz lękam się, że będzie miała ciężką pracę. W sztuce kucharskiej nie ma absolutnie żadnego pola dla wyobraźni. Bezustannie należy się trzymać jakichś reguł. Gdy ostatnim razem przygotowałam ciasto, zapomniałam dodać mąki, bo właśnie podczas tego układałam sobie prześliczną bajkę o tobie i o mnie. Wyobraziłam sobie, żeś była ciężko chora na ospę i że wszyscy cię opuścili. Tylko ja jedyna pozostałam obok twego łóżka. Pielęgnowałam cię i pomagałam powrócić do zdrowia. Ale sama zaraziłam się i dostałam ospy. Umarłam i pochowano mnie na cmentarzu pod cieniem wierzb. Tyś sadziła na mym grobie krzak róży, polewałaś go łzami i nigdy nie zapomniałaś przyjaciółki młodości, która poświęciła życie dla ciebie. Ach, Diano, jakaż to była wzruszająca historia! Podczas gdy rozbijałam jajka, łzy płynęły mi po twarzy. Wtedy to zapomniałam wsypać mąki i ciasto się zmarnowało. Wiesz przecież, że mąka jest najważniejszym dodatkiem. Maryla była bardzo rozgniewana z tego powodu i wcale jej się nie dziwię. Ma ze mną krzyż pański. Na przykład w zeszłym tygodniu. Posłuchaj historii z sosem waniliowym do puddingu. We wtorek mieliśmy pudding śliwkowy z sosem, ale pół puddingu i sosierka sosu pozostała do obiadu.
Maryla powiedziała, że ta porcja wystarczy w zupełności na następny obiad. Kazała mi schować wszystko do spiżarni i nakryć szczelnie. Miałam zamiar uczynić to jak najskrupulatniej, lecz wynosząc salaterkę wyobraziłam sobie, że jestem zakonnicą. Jestem wprawdzie protestantką, lecz udawałam, że jestem katoliczką, która przybrała welon, aby w zaciszu klasztornym ukryć i pochować na zawsze swe złamane serce. Cóż dziwnego, że najzupełniej zapomniałam o nakryciu owego sosu. Przypomniałam sobie o tym nazajutrz raniutko i pobiegłam do spiżarni. Wyobraź sobie, Diano, moje przerażenie, kiedy w sosie znalazłam utopioną mysz. Wydobyłam ją łyżką, wyrzuciłam na podwórze i umyłam łyżkę aż w trzech wodach. Maryla była wówczas zajęta dojeniem krów, więc postanowiłam, gdy powróci, zapytać, czy mogę sos ten wylać prosiętom. Lecz kiedy nadeszła, wyobrażałam sobie właśnie, że jestem boginią chłodu, przebiegającą jesienne lasy, aby zabarwiać liście drzew na czerwono lub żółto, stosownie do ich życzenia. Zapomniałam wtedy znowu o sosie do puddingu i na wezwanie Maryli pobiegłam do sadu zrywać jabłka. Zdarzyło się tymczasem, że tego dnia przyjechali do nas w odwiedziny państwo Ross ze Spencervale. Wiesz zapewne, że są to niezmiernie dobrze wychowani, dystyngowani ludzie. Szczególnie pani Ross. Gdy zawołano mnie na obiad, stół był już nakryty i wszyscy siedzieli na swych miejscach. Starałam się sprawować niezwykle uprzejmie i elegancko, bo pragnęłam przekonać panią Ross, że można zachowywać się jak prawdziwa dama, nawet wtedy, kiedy nie jest się ładną. I wszystko szło bardzo składnie do chwili, gdy ujrzałam Marylę wnoszącą w jednej ręce pudding śliwkowy, w drugiej salaterkę z owym sosem odgrzanym. Diano, była to okropna chwila. Przypomniałam sobie wszystko, co zaszło, zerwałam się z miejsca i krzyknęłam w przerażeniu: Marylo, nie można podawać tego sosu, mysz się w nim utopiła, zapomniałam uprzedzić o tym. Ach, Diano, nigdy w życiu nie zapomnę tej strasznej chwili, gdybym nawet żyła sto lat. Pani Ross spojrzała tylko na mnie i byłam pewna, że padnę ze wstydu. Jest ona wyjątkowo dobrą gospodynią. Wyobraź sobie, co pomyślała o nas. Maryla zaczerwieniła się jak piwonia, lecz wtedy nie wyrzekła ani słowa. Wyniosła pudding i sos, natomiast podała konfitury z truskawek. Częstowała także i mnie, lecz nie zdołałam przełknąć ani jednej łyżeczki. Czułam się tak, jakby mi chlebem odpłacono za zbrodnię. Po odejściu państwa Ross gniewała się na mnie porządnie. Ale co się z tobą dzieje, Diano?
Diana wstała z miejsca trochę chwiejnym krokiem, po czym usiadła znowu, przykładając ręce do głowy.
Jestem, jestem strasznie chora.
Rzekła płaczliwym głosem.
Ja, ja muszę iść do domu.
Ale jakże możesz myśleć o pójściu do domu bez herbaty?
Zawołała Ania zrozpaczona.
Herbata będzie zaraz. Biegnę nastawić imbryk.
Muszę pójść do domu.
Powtarzała Diana płaczliwie, lecz stanowczo.
Ale musisz zjeść cokolwiek.
Błagała Ania.
Pozwól, bym ci podała jeszcze kawałek placka z owocami i trochę konfitur z wisien. Połóż się na chwilkę, a z pewnością zrobi ci się lepiej. Co cię boli?
Muszę iść do domu.
Broniła się Diana. Nie potrafiła powiedzieć nic więcej. Na próżno Ania błagała ją, by pozostała.
Nie słyszałam nigdy, by goście odchodzili bez herbaty.
Skarżyła się.
Ach, Diano, czy myślisz, że to możliwe, abyś naprawdę dostała ospy? Jeśli tak, bądź pewna, że będę cię pielęgnowała. Nie opuszczę cię nigdy. Tylko teraz błagam cię, zostań na herbacie. Cóż ci najwięcej dokucza?
Mąci mi się w głowie.
Rzekła Diana. W istocie poruszała się bardzo chwiejnie. Ania ze łzami rozczarowania w oczach podała Dianie kapelusz i odprowadziła ją aż do sztachet ogrodu państwa Berych. Po czym płacząc powróciła na zielone wzgórze, gdzie bardzo zasmucona schowała resztę soku malinowego do spiżarni i przygotowała herbatę dla Mateusza i Jerego. Cała oczekiwana przyjemność spełzła na niczym. Nazajutrz była niedziela. Deszcz lał potokami od rana do zmierzchu. I Ania nie wychodziła ani chwilę z zielonego wzgórza. W poniedziałek po południu Maryla wysłała ją w jakiejś drobnej sprawie do pani Linde. Po krótkiej chwili Ania powróciła zalana łzami. Wpadła do kuchni i rzuciwszy się na sofę, ukryła twarz w dłoniach.
Cóż to, Aniu?
Spytała Maryla zdziwiona i przerażona.
Chyba nie byłaś znowu zuchwała wobec pani Linde.
Żadnej odpowiedzi prócz łez i gwałtowniejszego szlochania.
Aniu, kiedy pytam, wymagam odpowiedzi. Wstań natychmiast i powiedz, czego płaczesz.
Ania wstała niby uosobienie rozpaczy.
<laughs> Pani Linda była dziś na chwilę u pani Berry.
Wyjąkała.
Pani Berry jest bardzo zagniewana. Mówi, że ja w sobotę spoiłam Dianę i odesłałam ją do domu w strasznym stanie. <laughs> Twierdzi, że muszę być do głębi zepsutą, złą dziewczyną i że już nigdy nie pozwoli Dianie bawić się ze mną. <laughs> Ach, Marylo, jakie ciężkie nieszczęście mnie spotkało.
Maryla patrzała zdumiona.
Ty spoiłaś Dianę?
Zawołała, odzyskawszy mowę.
Czy pani Berry, czy też ty oszalałaś? Cóżeś jej dała takiego do picia?
Nic innego, tylko sok malinowy.
Szlochała Ania.
Nie miałam pojęcia, że sokiem malinowym można się upić, Marylo. Nawet jeśli ktoś wypije trzy pełne szklanki, tak jak to uczyniła Diana.
Ach, jakże to straszne! Pijana! Tak, tak jak mąż pani Thomas! Ależ ja wcale nie chciałam jej spoić.
Spoić? Co za głupota.
Rzekła Maryla, kierując się ku spiżarni. Na półce stała butelka, w której od razu poznała wino porzeczkowe, przygotowywane w domu przed trzema laty. Wino, z powodu którego słynęła na całą Avonlea, jakkolwiek niektórzy jego przeciwnicy, w ich rzędzie pani Barry, surowo ją za nie potępiali. I w tejże chwili Maryla przypomniała sobie, że właśnie butelkę z sokiem wstawiła do piwnicy, nie zaś do spiżarni, jak to powiedziała Ani. Powróciła do kuchni z butelką wina w ręce. Pomimo wysiłku woli trudno jej było powstrzymać się od śmiechu.
Aniu, w istocie posiadasz jakiś niezwykły dar do stwarzania sobie kłopotów. Poczęstowałaś Dianę winem porzeczkowym, nie sokiem. Czy sama nie zauważyłaś tej różnicy?
Nie próbowałam go wcale.
Odrzekła Ania.
Byłam przekonana, że to sok malinowy. Starałam się być bardzo, bardzo gościnną. Nagle Diana poczuła się słabo i musiała wrócić do domu. Pani Barry powiedziała pani Lindę, że Diana była najzwyczajniej pijana. Podobno śmiała się głupkowato, kiedy matka wypytywała ją, co jej się stało. Potem położyła się spać i spała kilka godzin z rzędu. Matka po jej oddechu poznała, że była pijana. Przez cały wczorajszy dzień Diana miała straszny ból głowy. Pani Barry była oburzona. Z pewnością nigdy nie uwierzy, że ja jestem niewinna w tej sprawie.
Sądzę, że uczyniłaby lepiej, karząc surowo Dianę za łakomstwo. Któż to wypija od razu trzy szklanki czegokolwiek?
Zauważyła surowo Maryla.
Jeśli by nawet był to tylko sok, trzy szklanki musiałoby jej również zaszkodzić. Wypadek ten będzie wodą na młyn tych wszystkich, którzy mają mi za złe, że nastawiam wino. Co prawda nie przyrządzam go już od trzech lat, odkąd pastor również nie pochwalił tego, a tę butelkę przechowywałam tylko na wypadek choroby. No, no, uspokójże się, dziewczyno, nie masz powodu się martwić, skoroś nie zawiniła, a tylko przypadek zrządził nieporozumienie.
Nie mogę nie płakać.
Rzekła Ania.
Mam serce złamane. Widocznie złe losy sprzysięgły się przeciw mnie, Marylo. Rozłączono mnie z Dianą na zawsze. Nie śniłam o tym nawet wówczas, gdyśmy sobie przysięgały wieczną przyjaźń.
Nie bądź dziecinna, Aniu. Pani Barry będzie innego zdania w tej sprawie, kiedy się dowie, że nie jesteś winna. Przypuszczam, iż posądza cię o jakiś niemądry żart w stosunku do Diany. Najlepiej będzie, jeśli pójdziesz do niej i opowiesz, co się stało.
Odwaga mnie opuszcza, gdy myślę o spotkaniu z obrażoną matką Diany.
Rzekła Ania.
Wolałabym, żeby to Maryla zechciała pójść. Wszak Maryla jest o wiele ważniejszą osobą ode mnie. Pani Barry prędzej wysłucha wyjaśnień Maryli niż mojego.
Dobrze, więc ja tam pójdę.
Zgodziła się Maryla, rozważywszy, że Ania ma może słuszność.
Nie płacz, Aniu, wszystko będzie dobrze.
Maryla jednak przestała uważać, że wszystko będzie dobrze w chwili, gdy wracała z Sosnowego Wzgórza. Ania wyczekiwała z niecierpliwością powrotu swej opiekunki i jak strzała pomknęła na jej spotkanie.
Ach, Marylo, poznaję po minie, że wszystko stracone.
Zawołała smutnie.
Czy pani Barry nie chce mi przebaczyć?
Pani Barry.
Fuknęła Maryla.
Z każdym innym można się porozumieć. Tylko nie z nią. Powiedziałam jej, że była to najzwyklejsza pomyłka i żeś ty wcale nie była winna. Ale zdaje się, że mi po prostu nie uwierzyła. Wszystko zwaliła na moje wino porzeczkowe i drwiąco powtarzała moje słowa, że ono jeszcze nikomu nie zaszkodziło. Wreszcie powiedziałam jej zupełnie otwarcie, że nie pije się trzech szklanek wina porzeczkowego naraz i że gdybym ja miała takie łakome dziecko, to bym je otrzeźwiła dobrym laniem.
Maryla powróciła do kuchni niezwykle zirytowana, pozostawiając w przedpokoju Anię nieszczęśliwą i zrozpaczoną. Po chwili Ania, pomimo chłodnego jesiennego zmierzchu, z gołą głową wybiegła na drogę. Z głębokim i stanowczym postanowieniem dążyła śmiało poprzez łąkę suchej koniczyny, poprzez mostek i gaik sosnowy przy świetle bladego księżyca, zawieszonego nisko pod zachodnim skrajem lasu. Pani Barry, usłyszawszy słabe pukanie do drzwi, otworzyła i ujrzała na progu przygnębionego małego gościa z bladymi ustami o wielkich oczach pełnych błagalnej prośby. Twarz jej przybrała srogi wyraz. Pani Barry należała do kobiet stanowczo upierających się przy swoich uprzedzeniach i niechęciach, a gniew jej był zimny i zacięty, taki, który najtrudniej jest przełamać. Należy jej oddać sprawiedliwość, że tym razem była głęboko przekonana, iż Ania złośliwie i świadomie spoiła Dianę. Postanowiła więc bezwzględnie strzec swej córeczki od bliższego zetknięcia się z podobnie złym dzieckiem.
Czego chcesz?
Spytała oschłym tonem. Ania złożyła błagalnie ręce.
Ach, pani Barry, proszę mi przebaczyć. Ja nie miałam zamiaru spoić Diany. Jakżebym śmiała uczynić coś podobnego? Niech pani sobie wyobrazi, że jest pani ubogą sierotą przygarniętą przez dobrych ludzi i ma pani jedną serdeczną przyjaciółkę, jedynego oddanego człowieka na całym świecie. Czyż pani spoiłaby go umyślnie? Myślałam, że to zwyczajny sok malinowy. Byłam przekonana. Ach, proszę, niech pani nie mówi, że pani nie pozwoli więcej bawić się Dianie ze mną. Czyniąc tak, okryłaby pani całe moje życie ciemnym obłokiem smutku i rozpaczy.
Przemowa ta, która bez wątpienia od razu rozbroiłaby czułe serce pani Linde, nie wywarła podobnego wrażenia na pani Barry. Przeciwnie, rozdrażniła ją jeszcze więcej. Podejrzliwie spoglądała na dramatyczne ruchy i słuchała wyszukanych wyrażeń Ani. Przypuszczając, że dziewczynka żartuje z niej, rzekła chłodno i okrutnie.
Nie uważam, abyś była odpowiednim towarzystwem dla Diany. Idź więc do domu i sprawuj się jak należy.
Usta Ani zadrgały.
Czy mogłabym zobaczyć Dianę po raz ostatni, by ją pożegnać?
Spytała błagalnie.
Diana pojechała z ojcem do Carmody.
Rzekła pani Barry, wchodząc do mieszkania i zamykając drzwi za sobą. Ania, załamana, lecz spokojna, powróciła na Zielone Wzgórze.
Ostatnia moja nadzieja prysnęła.
Rzekła do Maryli.
Sama zwróciłam się do pani Barry, lecz przyjęła mnie bardzo niegrzecznie. Marylo, nie sądzę, by była to dobrze wychowana osoba. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak modlić się. Lecz nie mam wielkich nadziei, czy to pomoże, Marylo. Wątpię bardzo, czy sam Pan Bóg potrafiłby coś wskórać u tak upartej osoby.
Daj pokój, Aniu, tym uwagom.
Przerwała Maryla, starając się powstrzymać bezbożną chęć do śmiechu, który ku jej niezadowoleniu opanowywał ją coraz silniej. Opowiadając jednak wieczorem całe to wydarzenie Mateuszowi, śmiała się serdecznie ze strapień Ani. Ale kiedy przed udaniem się na spoczynek zaszła do pokoiku na facjatce i zastała Anię śpiącą, a bardzo spłakaną, niezwykły wyraz słodyczy odmalował się na jej twarzy.
Biedactwo.
Szepnęła, odgarniając pukiel włosów z zalanej łzami twarzyczki dziewczęcia. Po czym pochyliła się nad śpiącą i pocałowała spoczywający na poduszce rozgrzany policzek. Czytały Magdalena Rogowicz,
Monika Sip,
Aleksadnra Piasecka,
Marta Wojciechowska.